Nie regenerują? Okej. Okay. Czyli będzie gdzieś tutaj. A może jednak z tego. Mhm. Okej. To, tak, dobra. Gdzie to było? Tu? Nie, nie tutaj. A w sumie, to tak, no tutaj, dobra. To lecimy. Mhm. Czy co? No, faktycznie jakieś te nowe tekstury tutaj dodali. Te lepsze, to chyba ileś tam pikseli. Oj. Pyk, dobra. Aha, okej. To? O, dobra. No już się nie nazywałem, ale tak się zamyśliłem. Okej. Co jest to? Nie, nie będzie jakieś chyba bardzo długie ta droga. Film też w sumie nie. <laughs> Okej, no, no już tyle wystarczy. Okej, oj. Pyk, dobra. Oj. A, co? A, bo ja... Proszę, co to... No, nawet ładnie to wygląda moim zdaniem. Ten proszek cementowy. Na tej drodze.
Oj! Nie niż drogi. Co jest? Jakieś tu małe miejsce? No, nie ten guzik. Znaczy, w sumie to przycisk. Uuu. No i co jest? No, halo. Idź pan prosto. <laughs> Nie, to zostaw. Ku, dobra. Ku jak kurcze. <laughs> Tak jak się mówi. Niby przez K, ale można też powiedzieć, że, można powiedzieć, że też się mówi przez Q. Jakby trochę, nie wiem. <laughs> Nieważne. Dobra. Jakiś tam może dwudziestominutowy filmik, nie wiem, jakiś krótki, ile to już pięć minutek. To jeszcze zdążymy coś tutaj zrobić. O, ładna nawet droga, bo mi się podoba. Nawet coś dalej wrócimy. No i dobra. <clears throat> Dobra, to co teraz tutaj robimy? Łopaty, a co? Drewniana. A co tam? Czekajcie, tak będzie lepiej chyba, nie? No. Okej, dobra. Albo nie, trochę za daleko sobie. O, <laughs> idealnie, dobra. No idź pan jestem, dobra. Co jest o?
Okej, to się później może jeszcze jakieś inne rzeczy da. Znaczy weźmie. Sorry. Okej, dobra, to, to tak. Więc tak w ogóle będzie ładnie wyglądało, wyglądało, ale zobaczymy. Pyk. No, no jeszcze jedna wyżej. No, okej, dobra, git. Mm, tak jest, sam powiedział. Tak, może tak będzie lepiej? Mm. <laughs> Lepiej, no lepiej, ale... No dobra, nie będzie. No, okej. Ej, no, to będzie dobre, chyba. Nie, o tako, no, to będzie dobre. Ładnie będzie wygl- wyglądało chyba. Co tam gadasz? <laughs> Idź, no, dobra, mamy. Eee, a takie średnio. Ładne to nie jest. Jak już będzie. Dobra, to tak. Tutaj, okej. Aha, no tak. To tak było? A tak, dobra. Okej, dobra, to okej. To tutaj, tutaj, tutaj i oj, lecimy. No, takie są, <laughs> ale okej. Albo nie, dobra. Wiem, jak to zrobimy. No, wiem już, wiem już jak to zrobimy. No, taka będzie. Takie serduszko ala. Nie wiem, no, ładne chyba. No i będzie, że ładne. <laughs> Ja nie umiem ładnie budować. Przepraszam. No nie umiem. Iść, iść, dobra.
Okej, chyba dużo szybek to ładnie. Nie, <laughs> nie ładnie, ale dobra. Dobra. Control. Co jest? Okej, dobra. Ty, nawet nie wiem, jak to zrobić, jakie to duże zrobić, nie? Ale okej. To tak, jakie mają być duże okna? I w jakich odstępach? Co dwa najlepiej, nie? No. Czekaj, co? A, no tak. Ten, okej. No. <laughs> Aha, okej. No, okej. Dobra, to tak. Tutaj, tak, tak, okej. Okay. Co jest? Aha, okej. Już, już myślałem, że coś się tutaj stało. Ale nie, dobra. To tak. Nie, już nie to, nie tutaj. Eee, czekaj, co? A, a no okej, dobra. Eee, eee, Dobra, ciul, zrobimy tak. Cii. Nikt tego nie widział, jak coś, nie? Okej, nikt nie widział. To super. <laughs> To, ale w ogóle nawet nie wiem, dlaczego to się tak stało. Halo. Aha, to, to ja nie wiem. Kurczę. Blasinka. Czekaj, co? Teraz już się cholercia zepsuł. Znaczy, w sumie trochę też się zepsułem, bo nie wiem, co zrobić, no.
e, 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 e. Nie czaję. Mhm, tutaj biorę to. <laughs> Nie wiem, jak to zrobić. Tu może jakoś się uda. Nie wiem. Okej. Dobra, to tak. Co jest? Okej. Dobra. O, tak, to musimy zepsuć. Dobra. To już pra- prawie mamy. Ile też tam czasu? czternaście minut. No gdzieś tak może, może do osiemnastu tam. Wiecie. Co jest? Aha, okej. No dobra, tu jeszcze... No, tu jeszcze trochę. Miałem plan, żeby tu sobie zrobić te, taką restaurację. A, nie, dziesięć może będzie. Restauria, restauracja. Okej. Jest, kurde, w końcu jakiś idealnie. Yeah, yeah. Okej, dobra, tylko jeszcze to tutaj zmurować, dobra, mamy to. To, to będzie jakiś dom na sprzedaż. O, no. Aha.